D C S World, tak? Em, na pewno wielu z Was zastanawia się, no jak podejść do tego, jak to ugryźć, e, jak zacząć się bawić, tak? Od razu wszyscy wchodzą, szukają modułów na Steamie, czy gdzieś tam, czy jeżeli macie wersję standalone ze strony Eagle Dynamics, szukacie od razu, jakie moduły kupić, jaki najlepszy moduł, od czego zacząć, jaki samolot kupić, o mój Boże! Moi drodzy, e, ktokolwiek tego teraz by nie oglądał, to apeluję do Was, e, jeżeli, żeby, żeby, żeby bawić się D C S-em, moi drodzy, żeby bawić się poprawnie w D C S, to najpierw, jeżeli nie mieliście za bardzo e, styczności z tą grą i, i z tego typu realizmem, to ja osobiście polecam Flaming Cliffs trzy. To jest na wstępie, to jest na wstępie. Flaming Cliffs trzy, moi drodzy. Nie żaden Harrier, nie żaden e, Viggen, nie jakiś F czternaście, nie daj Boże. Nie mówiąc o, przepraszam, nie mówiąc o, o jakichś, nie wiem, śmigłowcach, czy innych rzeczach, czy innych duperelach. Moi drodzy, Flaming Cliffs trzy. Ponieważ we Flaming Cliffs trzy, Flaming Cliffs trzy to jest nic innego tak naprawdę jak Lock-On. To jest nic innego jak Lock-On z dwa tysiące trzeciego roku, tylko po wielu, wielu, wielu ulepszeniach. Ja to pamiętam jak ja jestem z osiemdziesiątego trzeciego rocznika, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy, więc, em, więc miałem dwadzieścia lat, jak pojawił się Lock-On Modern Air Combat i Eagle Dynamics tak naprawdę w Lock-On rozwinęło to, co przez wiele lat tworzyli w przypadku na przykład Flankera jeden czy Flankera dwa. Ale u-, ogólnie rzecz biorąc, moi drodzy, Lock-On był o tyle bardziej zaawansowany, że iż nie tylko trzymał, e, poziom, e, Flankera dwa i, i ten realizm jednak był tr-, jeszcze bardziej po-, pociągnięty do przodu, popchnięty do przodu, to dawał możliwość latania większą ilością samolotów. Tak, mieliśmy na przykład, e, A dziesięć, mieliśmy, e, znaczy nie mieliśmy nie tylko Su dwadzieścia siedem, ale także A dziesięć, był F piętnaście, był, em, co jeszcze było, Su dwadzieścia pięć, tak, czy mig dwadzieścia dziewięć, chociaż we Flankerze, o ile mi wiadomo, Flanker dwa i pół, e, dwa kropka pięć, e, już wprowadzał, e, chyba bodajże miga dwadzieścia dziewięć po stronie ukraińskiej, jeśli się nie mylę. E, coś jeszcze z Su dwadzieścia, czy Su trzydzieści dziewięć bodajże, coś jeszcze tam było. Nie wiem, czy to nie było we Flankerze dwa, możliwość, e, obsługi Su trzydzieści dziewięć.
Czyli ulepszonej wersji, jakby tak bardziej opancerzonej, lepszej wersji Su dwadzieścia pięć. Nie wiem, nie jestem pewien, nie jestem ekspertem, <laughs> tak jak większość tych, tych YouTube'owych ekspertów od War Thundera, ale, ale e, Su dwadzieścia pięć T to jest chyba właśnie ten Su trzydzieści dziewięć. No chyba że Su trzydzieści dziewięć to był zupełnie inny samolot. Nie jestem pewien, nie jestem tutaj aż takim ekspertem w tej dziedzinie, ale tak jak mówię, jeżeli chcecie zacząć od czegoś, to polecam Flaming Cliffs trzy. Dlaczego? Dlatego, ponieważ poziom realizmu na tych grach jest, na tych samolotach nie jest tak wysoki jak w przypadku innych tych gier. I, i zaczynając na przykład, jak tu zacząć się bawić, ja wam powiem, że ja osobiście najbardziej lubię nie tyle same misje, prawda, co edytor misji, ale do edytora misji przejdziemy kiedy, kiedy bądź, prawda, kiedy indziej. Na razie wam pokażę, jak na przykład bawić się, można sobie zrobić na przykład szybką misję, tak? Można sobie zrobić szybką misję. W tym momencie wybieracie Flaming Cliffs. W przypadku Flaming Cliffs od razu wam wyświetlę listę różnych samolotów z całkowicie normalnie jakimiś tam przypadkowo wygenerowanymi misjami. Czyli macie na przykład E W A A dziesięć, macie dla F piętnaście, dla MiGa dwadzieścia dziewięć, dla wersji A oraz wersji S, Su dwadzieścia pięć, e, no i oczywiście Su, Su dwadzieścia siedem, różnego rodzaju, prawda, misje, na przykład macie Su trzydzieści trzy Carrier Landing, polecam, bardzo fajna zabawa z tym jest, ale tutaj na, dla was na przykład pokażę wam, ogólnie rzecz biorąc, em, co mogę wam pokazać? O, weźmy nawet F piętnaście, przypadkowo kliknąłem, tak? Przypadkowo kliknąłem. Różnica między Flaming Cliffs a resztą modułów jest taka, że Flaming Cliffs, mimo że jest całkiem realistyczny, on po prostu utrzymuje poziom lock-ona sprzed dwudziestu lat i tych wszystkich innych tam tych Flaming Cliffsów, bo był Flaming Cliffs jeden, czyli tak jakby rozwinięcie lock-ona, był Flaming Cliffs dwa, także rozwinięcie pierwszego Flaming Cliffs. Były dodat-, dodatki takie do lock-ona, tak? Później powstał Flaming Cliffs trzy, więc oni wzięli, to jest ten sam silnik, ta sama technologia, więc jak stworzyli D C S World, to po prostu Flaming Cliffs trzy jako zupełnie oddzielną grę zintegrowali z D C S World. No i, i to, to nie, ża-, żadne odkrycie, prawda? Żadne odkrycie. O, i proszę was bardzo, macie sobie tutaj samolocik i ogólnie rzecz biorąc, wy tutaj nie macie w tym samolocie możliwości klikania po tych wszystkich pierduksach, tak? E, jedyne, co musicie wiedzieć, to to, iż, em, którymi przyciskami, którymi przyciskami wybiera się różnego rodzaju tryby. Czyli na przykład mamy, tak jak ja mam tutaj, od jedynki, jedynka, dwójka, trójka, czwórka i szóstka. E, szóstka to są oczywiście walka na bardzo dużą odległość, tak? E, e, czwórka Jest to na używanie rakiet krótkiej odległości. Ogólnie rzecz biorąc, dwójka, trójka i czwórka specjalnie się od siebie nie różnią, e, ponieważ te tryby służą do walki, prawda, na bliską odległość przede wszystkim. No może nie, nie, nie dwójka, dwójka to już jest większa odległość, to jest beyond visual range, range czyli poza zasięgiem widzenia, tak? Ale ja wam to zaraz wszystko tutaj e, zaprezentuję. Przede wszystkim trzeba sobie znaleźć takie przyciski, na przykład jak bardzo często wpisujemy na przykład fire, tak? Weapon fire albo weapon release. Też tak można, na przykład release, jak wpiszecie, też wam znajdzie przycisk do odpalania. No to macie weapon fire space jako spacja, albo u mnie jest to oznaczone jako joystick, przycisk numer jeden, tak? Jest też na przykład, czy tutaj był weapon release? Weapon release jest. Jaka jest różnica między weapon release a weapon e, fire? Weapon fire, no ogólnie teoretycznie rzecz biorąc żadna. Przy przypadku tym, że weapon fire służy do strzelania z działka, a weapon release ogólnie do e, wystrzeliwywania rakiet, tak? Plus tutaj mamy przycisk do zmiany rakiet. Więc jak już macie wszystko ustalone, macie wszystko ustalone, mamy tutaj nasz samolocik, tak? Ładny samolocik. Wybieramy sobie na przykład przycisk numer dwa, tak? I jak zobaczycie, jak się zbliżymy, jak ja naciskam teraz przycisk zmiany broni, to jest, to są pociski średniego zasięgu, tak? Czyli Sparrowy, które macie, no w tym przypadku to będą chyba AMRAAMy. Te pociski tutaj takie podłużne. I jak widzicie, takie duże kółeczko, macie takie pociski, prawda, podłużne. Używacie tych podłużnych pocisków. Natomiast sobie jeszcze tą aktywną pauzę włączę, chociaż nie wiem, czy ona coś da. Nieważne. Natomiast ten taki dźwięk to jest, oznacza pociski krótkiego zasięgu, czyli tutaj takie sidewindery, które są, zaraz wam pokażę. Jak macie, no to, jak macie po lewej stronie skrzydło, tak? I macie ten długi pocisk, czyli AMRAAM, a zaraz po prawej stronie macie taki pocisk malutki, taki krótszy, nie? To jest Sidewinder, to są pociski do walki na krótką odległość. Ktoś mi tutaj chyba odpalił rakietę, coś mi się wydaje. Może powinniśmy przyspieszyć.
Missile twelve o'clock high.
Więc...
Shoot. Shoot.
O, już go namierzył. I odpalamy rakietkę, tak?
Mam nadzieję, że nią dostanę.
Shoot. Shoot.
Nawet dostał.
Shoot.
Czyli już mig dwadzieścia trzy zniszczony, tak? Teraz mamy kolejny samolot po naszej, na wprost. To jest bardzo proste. Literka C to jest działko, tak? Literka C to jest działko. W tym przypadku. Daję, daję wam to na przykład, daję wam taki przykład, ponieważ każdy się zastanawia, jak zacząć, prawda, w tym D C S. Najlepszy jest moduł Flaming Cliffs. Żadne, moi drodzy,
Shoot. Shoot.
Puścimy mu rakietkę, masz tutaj, nażryj się.
Shoot. Shoot.
Ja tu ogólnie teraz y, działam na trybie dwójki. Mam naciśniętą dwójkę i stosuję tak naprawdę głównie dwójkę w tym, w tej chwili. Teraz minusem na klawiaturze numerycznej zmniejszam ciąg. Jest jeszcze jeden przycisk, który musi, muszę wam też pokazać, bo to też jest ważne. Oczywiście on na ogół wybiera automatycznie cele, ale jest jeszcze coś takiego jak target. Target lock. I target lock, czyli wybieracie, jeżeli samolot jest w, y, gdzieś w obrzeżach tego tutaj e, kółeczka, które wam pokazuję, tak? To takie ten okrąg, który jest. Że na przykład tutaj mamy też taki okrąg. Jeżeli samolot jest na, w, gdzieś w granicach tego, to nie wychodzi poza te okręgi, to wtedy naciskając Enter możemy sobie, prawda, wybrać cel. Weźmy na przykład tutaj F piętnaście. Można go namierzyć, czy raczej nie?
Shoot.
O, ale on automatycznie też łapie te cele. Widzicie, on wchodzi już, o, i już jest automatycznie. Tylko trzeba oczywiście <laughs> uważać, żeby sobie nie zrobić kuku, nie?
Shoot. Shoot.
Tu jest chyba za blisko bodajże. Za blisko jest, tak. Tu mam na przykład Sidewindera, ale Amrama nie odpali, ponieważ jest za blisko.
Shoot. Shoot.
Cel jest za blisko. Oho, tam coś jest. U góry. Coś tam... Coś tam jest. Przyciskiem F pięć możecie sobie śledzić różnego rodzaju samoloty, które są wokół nas. Teraz ja ogólnie śledzę samolot wrogi.
Shoot. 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 Shoot.
O, puściliśmy mu Amrama. Ła, ale poleciał śmiesznie.
Ja teraz daję w górę na dopalaczu, nie? Więc... O, zrzucają bomby. Tupolew został trafiony. Palmy mu rakietkę jeszcze jedną, chociaż już się zapalił. Powiem wam, że ja najbardziej lubię ten tryb. Ja najbardziej osobiście lubię ten tryb dwójki. Najbardziej uniwersalny. On jest niby do walki na dużą odległość, ale, ale nie da się namierzyć. A jak dam czwóreczkę?
Shoot. Shoot.
Puśćmy mu rakietkę. O, poleciała ładnie. Możecie sobie tak przewijać pomiędzy dwój, dwójką a trójką, co, czwórką, co wam bardziej odpowiada, tak? Patrzcie się na to. To jest szóstka. Szóstka to jest śledzenie e, rakiety. Tak jak mówię, moi drodzy, ja nie używam eks, e, profesjonalnego języka, ponieważ ja nie jestem pilotem wojskowym. Nigdy nim nie byłem i nigdy nim nie będę. I mam przynajmniej tego jakąś e, świadomość.
Shoot. Shoot.
No. To by było w sumie, moi drodzy, na tyle, nie? Mam, mam nadzieję, że, że wam e, pomogłem tym filmem, że wam doradziłem w jakiś sposób.
Shoot.
Naprawdę, moi drodzy, nie rzucajcie się wpierw na moduły typu e, jakiś tam F osiemnaście czy F szesnaście, bo to, to jest, moi drodzy, troszeczkę bardziej skomplikowana sprawa. To już nie jest taka sprawa jak tutaj. Tutaj to jest takie doskonałe wprowadzenie do tego całego D C S-a, tak? Doskonałe wprowadzenie. Lock-on był tak naprawdę wprowadzeniem do D C S-a. I, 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 i D C, wszystkie te moduły, które można oddzielnie kupić, one są ultra realistyczne. To nie jest to samo, co tutaj. To jest czysty lock-on, dlatego jest on realistyczny, ale nie jest on aż tak jakiś trudny, tak?
Shoot. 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 Shoot.
No. Eee, teraz wam pokażę na przykład jeszcze dla, dla rozjaśnienia sprawy, pokażę wam create, dajmy instant znowu. Pokażę wam, co wam mogę pokazać, e, Su dwadzieścia pięć Ground Attack. To jest też dobry przykład. To jest też dobry przykład, e, e, właśnie realizmu, zaprezentowania wam tego realizmu w przypadku Flaming Cliffs, czyli dodatku do D C S-a.
I tak dajmy na przykład tutaj, jak mamy S U dwadzieścia pięć, to wchodzimy sobie do controlsów i sprawdzamy. Tu mamy Gunsight Reticle Switch, czyli to jest ósemka. Do działka. Tryb do działka. Natomiast siódemka, tu mamy oczywiście szóstka, to jest tryb do, dla rakiet. W tym przypadku to będą rakiety takie na przykład jak R sześćdziesiąt, krótkiego zasięgu, pociski na podczerwień. Natomiast tu mamy tryb Air to Ground Mode, czyli siódemka, tak? Co nas też interesuje, to laser. Laser Designator. Prawy Shift i O, tak? Ja sobie go dam tutaj na wszelki wypadek, przełączę na jeden z przycisków. Launch Permission Override to na pewno nie. Launch Permission Override, moi drodzy, to jest, um, ponieważ bardzo często jest tak, że na przykład w szczególności w rosyjskich samolotach, jeżeli namierzacie cel, jeżeli nie utrzymacie zgody na odpalenie rakiety, to nie możecie jej odpalić. Więc um, Launch Permission Override to jest tak zwane obejście tego pozwolenia na odpalenie rakiety, czyli możecie sobie ją i tak, i tak odpalić. To ma swoje plusy i minusy. Plusem jest to, że możecie sobie odpalić rakietę, kiedy chcecie, tak, tak, tak naprawdę, jeżeli, jeżeli wy uważacie, że już jest namierzona, to sobie ją odpalacie. W takim, jest to tak na chłopski rozum. Minusem jest to, że nie zawsze my, my jako, prawda, wirtualny pilot wiemy, w którym momencie odpalić tą rakietę. To system wie, system wie lepiej, nie? Czyli mamy laser designator. Co jest jeszcze ważne też, to jest, czekajcie, designator, o właśnie, target designator down, left, right, up i to center. To center. O co w tym chodzi, to ja wam to zaraz pokażę. Najpierw się włącza oczywiście laser designator, czyli jest to celownik, dzięki któremu można namierzać, można naprowadzić rakietę na cel. Czyli naciskamy przycisk siódemkę, tak? Jeżeli spojrzycie tutaj bliżej, o, mamy coś takiego jak rakiety naprowadzane. E, zaraz obok bomb, po lewej stronie od bomb, czyli macie tak, pociski od, od prawej strony, pocisk R sześćdziesiąt, powietrze, powietrze, wyrzutnie rakiet, bomby, później jest pocisk chyba Carry mi się nazywa, e, ten tak się nazywa, to jest pocisk powietrze-ziemia, stosowany na przykład przeciw czołgom i później macie jeszcze tam jakiś, tam jakiś taki dziwny pocisk, nie wiem, czy to nie jest S sto dwadzieścia pięć, ale nie, nie będę się tutaj wy, wymądrzał. Tak czy owak, wybrałem, nacisnąłem siódemkę i jeżeli spojrzycie na przykład tutaj, ja w tym momencie zmieniam bronię, tak? Czyli biorę, wybieram pociski, które mnie interesują. I odpowiednio do tego na, na jak, na jak, to są po prostu zaczepy, tak? Zaczepy na pociski. Naświetlam sobie zaczepy na pociski, czyli teraz na zielono wybrałem co? Wybrałem rakietę. To będzie chyba bodajże bomba, to będzie pocisk rakietowy dopiero, czyli ten, o który mi chodzi. Jak wybrałem ten pocisk rakietowy, to mamy coś takiego jak krzyżyk.
Pojawia się krzyżyk, tak? W tym momencie, jak nacisnę R O, pojawia się coś takiego, takie pogrubienie. I to już oznacza, że włączyłem laser designator, czyli włączyłem laser. I teraz tymi właśnie przyciskami, czyli laser designator left, right. Muszę troszeczkę zwolnić, bo zaczyna mi e, telepać samolotem. Czyli jak już włączyłem laser designator, tak? To tu macie target designator down, left, right. Tym krzyżykiem właśnie się, e, się rusza. Po, po, po tym head-up displayu, czyli po tym hudzie, po tej szybce. O, teraz wam pokażę. Widzicie, o, jak sobie ruszam? I ogólnie rzecz biorąc, co my możemy sobie zniszczyć? My sobie zniszczymy, widzicie ten budynek tam? Trafmy sobie jeden w jeden z tych budynków. Czyli chcę sobie trafić w ten budynek, tak? To biorę ciach, kropeczka i Enter. I on już jest, naciskasz Enter i to on już jest namierzony w tym momencie. Daję, e, naciskam ten przycisk, który miałem na Launch Permission Override, czyli obejście otwarcia, e, no, pozwolenia otwarcia ognia. I teraz odpalam rakietę. Ok. Ta rakieta teraz powinna lecieć do celu. Teoretycznie. Bum. Trafiła w budynek? Trafiła. Prawda? Jeżeli chcecie to wyśrodkować, tam był taki przy taka kombinacja kontrol I. Ale nie wiem, czy ta kontrol I będzie teraz działało. Czy on teraz będzie działał? Jak dam O, A. To teraz jak naciśniecie Shift i O znowu, czyli prawy Shift i O na włączenie lasera, to on powinien to wypośrodkować w tym momencie, tak? Ale wyłączyłem laser, więc mi wypośrodkował. Nacisnę Shift i O znowu, to teraz powinien włączyć. Albo poczekajcie, damy sobie siódemkę, czyli tryb na pociski. I teraz znowu damy siódemkę teraz. Znaczy szóstka, czyli to jest tryb na powietrze, powietrze, sorry. Teraz siódemka, tryb powietrze, ziemia. Tu wybrałem znowu jakiś inny pocisk. Zaraz, żebym się tylko nie rozbił. Zaraz zobaczymy, który ja tutaj pocisk wybrałem. Pocisk, który jest zaraz obok tego chyba K. Dobra. Shift O, czyli włączamy laser, laser designator. Teraz sobie znowu trzaśniemy może w jakiś budyneczek. O, znowu namierzyliśmy, tak? Mamy.
Poleciał pocisk. A, to był znowu carry. To był chyba drugi carry, którego mieliśmy. Dobra, spoko. Trafisz w ten. Oczywiście lotem tej rakiety też można sobie sterować. Jestem ciekaw, czy ona trafi, czy uderzy w ziemię. A, uderzyła w ziemię, czyli nie uderzyła w ten cel. No czasami takie rzeczy się dzieją. Yy, taka po prostu natura tego, te, tych, tego D C S-a i tego wszystkiego. Po prostu czasami pewne rzeczy, moi drodzy, w tej grze nie wychodzą. I jest tu zupełnie normalna, moi drodzy, rzecz. I nie, nie musicie się tym wcale ani denerwować, ani frustrować. Jest to zupełnie normalna rzecz. Czekajcie, bo to lepiej muszę zmniejszyć prędkość. Zaczyna tak telepać, to znaczy, że ma za dużą prędkość. W przypadku Su dwadzieścia pięć tak jest. Oho, to rakietki poleciały teraz. U, ale będzie. Teraz są chyba bomby. No. Z-, będziemy się znęcać nad tym budynkiem tutaj. Ho, ho! Trafi go? A, bo to były takie rozpryskowe. Dobra, kasetowki. Ale gdzieś tutaj przywaliło. No czasami, czasem po prostu to popróbować. Wiecie co, ja długo nie latałem na Su dwadzieścia pięć, więc e, chciałbym sobie go przypomnieć, ale ogólnie daję wam tylko, chodzi mi o to, żebyście zrozumieli, na jakim poziomie realizmu jest Flaming Cliffs. To jest doskonałe wprowadzenie do tego, żebyście mogli sobie, żebyście się mogli po prostu w tej grze pobawić trochę, tak? Flaming Cliffs e, na, normalnie kosztuje jakieś te z dwieście złotych, tak? Ale tak jak mówię, dostajecie kilka samolotów. To nie jest tylko F piętnaście czy A dziesięć. Macie F piętnaście, macie A dziesięć, macie Su trzydzieści trzy, Su dwadzieścia siedem, macie MiGa dwadzieścia dziewięć w wersji A, MiGa dwadzieścia dziewięć w wersji S, Su dwadzieścia pięć i tak dalej. Tak to są... To, to jest, oczywiście to jest Su dwadzieścia pięć w zwykłej wersji, bo normalnie jak macie, instalujecie D C S-a, to dostajecie chyba Su dwadzieścia pięć T, jeśli się nie mylę. Tak czy owak, no naprawdę warto jest się zaopatrzyć we Flaming Cliffs, moi drodzy, ponieważ Flaming Cliffs jest najprostszym modułem i jest świetnym wprowadzeniem do D C S-a. W następnym materiale wam odcinku wam pokażę, jak korzystać z Mission Editora i tu będzie, będzie jeszcze lepsza zabawa. Prawda? Jak będziecie wiedzieli, jak używać edytora, to już jest w ogóle wtedy frajda na całego. No to dzięki za pooglądanie, bywajcie.